dziesięć kolejek, czyli trzydzieści meczów w rundzie zasadniczej plus spotkania w fazie play-off. W minioną niedzielę ruszyła dwudziesta siódma edycja Tarnobrzeskiej Amatorskiej Ligi Piłki Siatkowej.
Już od jakiegoś czasu mówi się o naszej lidze, że jesteśmy ligą o, najwyż- o największym stażu, jeżeli chodzi o istnienie takie nie, nie, nieprzerwane, więc możemy się poszczycić naprawdę kawał, kawałkiem y, fajnej historii. Y, Z tego, co ja się orientuję, to gdybyśmy złożyli drużynę, w której e, są zawodnicy e, grający, można uzbierać drużynę, w której w jednej drużynie zagra dziadek, ojciec i syn. Więc ma, mamy się czym pochwalić.
O miano najlepszej amatorskiej drużyny siatkarskiej w Tarnobrzegu walczyć będzie sześć drużyn, obrońcy tytułu Grom, wicemistrzowie, czyli Volley and Fun oraz Morgan Siarkopolanie, Afteam Wort Tarnobrzeg i Straż Pożarna. Rozgrywki w rundzie zasadniczej odbywać się będą w co drugą niedzielę miesiąca do końca marca przyszłego roku.
Do rozgrywek w tym roku zgłosiło sześć, sześć drużyn, czyli o trzy drużyny mniej niż to miało w te, miejsce w tamtym roku. Nie ma nowych drużyn, są drużyny, które do tej pory występowały. Część drużyn się wzmocniła, część drużyn niestety mocno się osłabiła, dlatego to było powodem, dla których, dla których trzy drużyny nie, nie, nie przystąpiły do rozgrywek. Niemniej jednak dużo, duża część zawodników, która do tej pory grała w drużynie zawodowej Siarki Tarnobrzeg, yy, yy, zaszczyciła obecnością jakby drużyny, składy drużyn w tegorocznej lidze amatorskiej Talps.
Zaczynamy kolejny sezon, cieszymy się, że ruszyliśmy. Może mniej drużyn niż w tamtym roku, no ale też się nie spodziewajmy, że nagle jak nie mamy drużyny zawodowej, że będziemy mieć tych siatkarzy coraz więcej, nie ma szkolenia młodzieży, także cieszymy się, że, że gdzieś ta młodzież się znajduje. U nas w zespole mamy dwóch młodych zawodników. Mamy nadzieję, że to perspektywa dla naszej drużyny, bo my już wszyscy troszeczkę starsi. Ale cieszymy się, że się udało, że jesteśmy. Oczekiwania jakie? No oczywiście mistrzostwo, no po to się gra. No oczywiście ironizuję trochę z tym, że to najważniejsze jest zwycięstwo. No gramy po to, żeby wygrać każdy mecz, ale przychodzimy się tu dobrze pobawić, trochę się poruszać, bo wiadomo, człowiek coraz mniej się rusza, ale takie, takie czasy, że coraz mniej tego ruchu mamy, ale mamy nadzieję, że to nas będzie mobilizować do systematycznej pracy.
Przed rozegraniem pierwszego spotkania w bieżącej edycji Talpsu minutą ciszy uczczono pamięć niedawno zmarłego śmiercią tragiczną Pawła Zasadniego, gracza Volley and Fun.